Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym filmie i tym razem mam dla Was film o książkach. Książki, które zebrałam w ciągu 2 miesięcy, czyli styczeń, luty. Mamy, słuchajcie, także gości specjalnych, Kropa i Blania. Słyszycie chrapanie albo wzdychanie, no to mogę to śmiało zwalić na dziewczyny. Zapraszam Was na przegląd książek z ostatnich 2 miesięcy. Udało mi się przeczytać 7 książek. Myślę, że to jest taka liczba ok, nie za dużo, nie za mało. Trafiły mi się super, super książki, które polecam w świat dalej. Było też parę średniaków, także zapraszam do wysłuchania recenzji. Pierwsza książka, słuchajcie, to będzie Dziewczyna z Berlina, której niestety kopii fizycznej już nie posiadam, bo pożyczyłam ją od Kasi. To jest jedna z tych książek, którą oceniłam 9 na 10, ponieważ była to niesamowicie wzruszająca, poruszająca historia. To była tak poruszająca historia, słuchajcie, że aż mi się śniła, już w kilku vlogach o tym mówiłam, że na mnie jak książka wpływa, to ja tak intensywnie o niej myślę, że przenoszę nawet ją do krainy snów. Akcja książki toczy się tak naprawdę na dwóch osiach czasowych. Pierwsza to jest przed II wojną światową, druga to jest po II wojnie nazistowskie Niemcy. Poznajemy, słuchajcie, rodzinę, której ojciec należy do partii, której córka zaczyna czuć, że coś jest nie tak, że ona nie zgadza się z filozofią Hitlera, że jej ojciec staje się coraz bardziej tak jakby trybikiem w maszynie. Ona czuje, że coś tutaj nie gra. Natomiast druga oś czasu toczy się już po II wojnie światowej i poznajemy tam już dorosłą kobietę, która ma na imię Anna i która zostaje zatrudniona przez Amerykanów w 1946 roku do wynajdowania akt nazistów. Poznaje tam Sama, czyli przystojnego Amerykanina, który zaczyna coś do niej czuć, ale też czuje, że coś tutaj nie gra, że Anna ma jakąś tajemnicę. Cała książka jest właśnie o tym, jak przeszłość i tamtejsza teraźniejszość się ze sobą łączą. Była to bardzo mega, bardzo mega. Była to naprawdę poruszająca historia. Na tyle udało mi się wczuć w tą historię, że sama, słuchajcie, zaczęłam się zastanawiać, co by to było, jakby w moim kraju panował reżim, z którym ja się nie zgadzam, którego totalnie nie czuję, w którym każde jakieś takie sprzeciwienie, każdy akt buntu mógł skończyć się tragicznie. Ja zawsze na książkach wojennych chlipię, płaczę i tutaj też musiałam zużyć solidną paczkę chusteczek. Moim zdaniem też bardzo fajnie była zbudowana postać tej Anny i to, jak przeszłość łączyła się z teraźniejszością. Był tam też, słuchajcie, poruszony taki dylemat, różne poglądy polityczne w rodzinie. Czy można kochać ojca, który uważa, że niektóre rasy ludzi nie powinny istnieć? Co było ciekawe, to to, że poglądy tego ojca nie były radykalne od początku, One zmieniały się właśnie w miarę z postępowaniem czasu. Z upływem lat ten reżim stawał się coraz bardziej zaostrzony, więc i ten ojciec, tak jak na początku robił sobie takie podśmiechujki z Hitlera, tak potem, słuchajcie, musiał być totalnie posłuszny. No i właśnie ta córka ma ten dylemat, czy można kochać ojca, z którym totalnie się nie zgadza, ale który jest jej ukochanym papą. Bardzo trudna książka, ale bardzo fajnie traktuje te problemy, więc jeżeli jesteście gotowi na coś takiego mocno wzruszającego i skłaniającego do przemyśleń, to bardzo polecam. Druga książka, słuchajcie, to jest książka Nicholasa Sparksa, którą tutaj mam. Jest to <laughs> Nicholas Sparks, Kraina marzeń. Dla mnie to była taka książka średnia. Też tutaj mamy tak jakby dwie historie. Jedna historia jest to historia młodych dorosłych, druga historia jest to historia dorosłej kobiety. Colby i Morgan spotykają się latem i mają ze sobą taki jakby letni romans, łączy ich pasja do muzyki. Natomiast ta druga historia, czyli historia Beverly, która jest matką, która ucieka ze swoim synkiem od przemocowego męża, no już jest taka bardziej poruszająca i wstrząsająca część historii, tą taką romansową, to ona dla mnie momentami była przydługa, momentami taka bardzo oklepana. Tak właśnie ta druga historia się dla mnie wydawała ciekawsza. Ja myślałam, że to po prostu będą dwie odrębne historie, ale one okazuje się, że na końcu się łączą. Nie będę mówiła Wam, w jaki sposób się łączą, żeby Wam nie spoilerować. Według mnie, no, te wątki mogłyby być wyjaśnione trochę lepiej. Niektóre rzeczy według mnie zostały niedomówione, niektóre mogły być rozwinięte bardziej. Skończyłam tą książkę i miałam taki niedosyt. Myślę, że to będzie taki typowy średniaczek. Takie 6 na 10. Trzeciej książki też nie mam przy sobie, posłałam ją w świat dalej. Mowa tutaj o The Love Hypothesis. To była dosyć hypowana książka, wydaje mi się, w zeszłym roku. Ja byłam bardzo ciekawa, jak ona się rozwinie, o czym jest ta historia. Tutaj poznajemy coś innego, bo świat naukowy, świat akademicki. Przenosimy się na Uniwersytet Stanford i poznajemy tam neurotyczną doktorantkę Olive. Pewnego dnia wpada ona na korytarzu na swojego wykładowcę Adama i decyduje, że będzie udawać, że jest z nim w związku. Dlaczego? No to już musicie się sami przekonać. Zachęcam Was do sięgnięcia po tą książkę. Była ona napisana naprawdę takim fajnym, lekkim językiem i ja już dawno nie pamiętam, żebym czytała tak przyjemną książkę, która w odbiorze była dla mnie trochę podobna do tego, co czytałam, jak byłam nastolatką, czyli do Pamiętników Księżniczki Meg Cabot. Także czytałam z przyjemnością. Wątek udawanego związku był ok, nie był jakiś bardzo oryginalny, ale historia płynęła. Czytało ją się o tak. Przeczytałam tą książkę chyba, wydaje mi się, że w 2 czy w 3 dni. Także to jest taka książka, jak do której przysiądziecie, no to Was wciągnie. Moim zdaniem też dobrze było zbudowane napięcie, to właśnie jak to się wszystko rozwijało. Nie było to jakieś rozwleczone w czasie, bo w niektórych książkach właśnie miałam taki Takie uczucie, że te rzeczy po prostu dzieją się za wolno, jak już się dzieją, no to całe napięcie tak jakby jest skumulowane tam na 20 czy 40 ostatnich stronach. A tutaj w miarę ta historia właśnie tak fajnie sięgała do tego punktu kulminacyjnego. Co mi się podobało w tej książce, to to, że słuchajcie, ja parę razy zaśmiałam się na głos i nie zdarza mi się to często czytając książki, także na pewno jeszcze sięgnę po jakieś książki tej autorki. Polecam, zajrzyjcie i przekonajcie się sami, czy ten właśnie taki lekki język i historia do Was trafia. Płynnie przechodzimy teraz do następnej pozycji, czyli Kristin Hannah, Gdzie poniesie wiatr. Jest to... Oj. Z takiego lekkiego romansiku wskakujemy już w trochę grubszy kaliber Kristin Hannah, Gdzie poniesie wiatr, czyli historia osadzona w czasach wielkiego kryzysu. Historia opowiadająca o losach rolników z Teksasu, skupiająca się szczególnie na jednej kobiecie, która zakłada w Teksasie rodzinę, która bardzo przywiązuje się do swojej ziemi, która ma tam dzieci, zakłada tam dom. A tutaj słuchajcie o Elzie. Elza jest ciekawą postacią, moim zdaniem, bo nie jest taką postacią oczywistą, nie jest, słuchajcie, pięknością, jest przeciętnej urody, ma trudności, żeby w ogóle znaleźć kogoś, kto ją pokocha. W końcu jej się to udaje, przypadkowo, słuchajcie, ona zachodzi w ciążę, nie planuje tego, ale bardzo się z tej ciąży cieszy. No i życie rzuca ją na farmę. Nadchodzą czasy wielkiego kryzysu, nadchodzą burze piaskowe, które trawią totalnie jej ziemię, jałowią im pola, zabijają zwierzęta. Piach był wszędzie. W książce było opisywane nawet, że domownicy wywracali miseczki i kubki do góry dnem, żeby ten piach w nocy, jak się obudzą, do nich nie wpadał. Oczywiście jak się budzili, pierwsze co, zamiatanie izby. Powiem Wam, że bardzo się wczułam w tą historię i to nie była taka lekka i przyjemna historia, tylko właśnie historia, która pokazywała, jak rodzina radzi sobie w czasach naprawdę takich trudnych. W końcu bohaterka zostaje postawiona przed wyborem, czy zostać na tej jałowej ziemi, czy ruszać i spełniać swoje marzenia, ruszać po swój amerykański sen, tam gdzie trawa jest zielona, tam gdzie jest możliwość pracy, tam gdzie jest możliwość zarobienia pieniędzy. Oczywiście, żeby się dowiedzieć, jak się losy Elzy potoczą, zachęcam Was do sięgnięcia po tą książkę, bo historia jest przepiękna. Jest to książka mówiąca o trudnych wyborach, o tym, jak niekiedy miłość nas zawodzi, ale też o tym, że jest w stanie pokonać naprawdę wiele przeszkód. W ogóle uwielbiam tą autorkę. W poprzednim filmie, w którym mówiłam Wam o najlepszych książkach 2022, znalazł się właśnie Słowik, który był przez nią napisany. Bardzo polecam się zaznajomić z tą historią. Również chlipałam spoiler. Kolejną książką, po którą sięgnęłam, wiedząc, że raczej książki Kristin Hannah są takiego cięższego kalibru, to była Spanish Love Deception, czyli słuchajcie, romans. Znowu mamy tutaj motyw udawanego związku. Tym razem, słuchajcie, główna bohaterka, czyli Lina, szuka sobie partnera na wesele, które odbywa się już niedługo, na którym ma się też pojawić jej ex ze swoją świeżo zdobytą narzeczoną, także ona koniecznie chce mu pokazać, że ona sobie dobrze radzi, nie chce tych pytań od rodziny, chce pokazać, że ona jest szczęśliwa, że daje sobie radę bez niego. Szuka kogoś, kto będzie jej na tym weselu towarzyszył. Wesele odbywa się w Hiszpanii, skąd właśnie też tytuł. Szuka kogoś na podróż i na imprezkę. A pierwsza część, w której ona myśli, z kim pójść, czy na pewno pójdę właśnie z tym partnerem, ale przecież ja go nie lubię. No dla mnie była trochę rozwleczona w czasie. Oczywiście potem, jak już dochodzi do tego, że ona wybiera partnera, leci z nim na to wesele, akcja nabiera tempa, jest tam też trochę pikantnych scen. Na początku tą książkę czytałam tak trochę wybiórczo, omijałam niektóre części opisowe, ale jak już zaczęło się dziać, no to totalnie wsiąknęłam. Ta książka też jest właśnie napisana takim fajnym, lekkim językiem, aczkolwiek The Love Hypothesis myślę, że podobała mi się trochę bardziej. No i tutaj kolejny motyw właśnie tego udawanego związku i się śmieję, że przez te 2 miesiące dotrafiłam naprawdę dużo takich wątków i chyba te wątki teraz są popularne. Jeśli lubicie takie historie, trochę też taką love-hate relationship, czyli od miłości do nienawiści, no bo zdradzę Wam, że partner, z którym pojechała na wesele, był chłopak, z którym ona nie za bardzo się lubiła na początku i w zasadzie przez połowę książki nie za bardzo się lubi. Jeżeli lubicie takie klimaty, to polecam. Taki lekki romansik. Kolejna książka, którą przeczytałam niedawno, są to Purpurowe serca. Skusiła mnie, słuchajcie, okładka i to, że wyszedł film na Netflixie właśnie na podstawie tej książki, więc stwierdziłam, że jak przeczytam książkę, to obejrzę sobie film i porównam sobie co i jak. Jeżeli chcecie wiedzieć, co myślę na temat filmu, to musicie się cofnąć do vloga z Sopotu, bo tam właśnie o tym filmie opowiadałam. To jest kolejna książka, w której trafiłam na wątek związku na niby. Ona, Cassie, jako wschodząca gwiazda, a w zasadzie dziewczyna, która aspiruje do tego, żeby zostać piosenkarką, jest dosyć spłukana i on, Luke, z przeszłością nieciekawą, przeszłością narkotykową, zostaje żołnierzem i również jego przeszłość zostawia ze sobą nie tylko złe wspomnienia, ale także długi. Łączy ich chęć po prostu pozbycia się zobowiązań finansowych, zarobienia pieniędzy. Wpadają na pomysł, że będą udawać małżeństwo. Okazuje się, że w Ameryce jest takie prawo, że jeżeli jesteś żoną żołnierza, no to tobie jak i jemu przysługują jakieś tam dodatki. Nie będę rozwijać się na ten temat, bo nie jestem ekspertką, ale oboje stwierdzają, że będzie dla nich to korzystne finansowo, jak się ze sobą hajtną. Ta książka też naprawdę szybko się czytała, była przyjemna. Nie za bardzo utożsamiałam się z wyborami głównej bohaterki, bo w pewnym momencie ona się spotyka z dwoma chłopakami. Związek z Luke'iem jest na niby, No ale jaka normalna kobieta w małym miasteczku, w którym tak naprawdę wszyscy się znają, w którym ona była widziana z tym żołnierzem, spotykałaby się potem ze swoim kumplem z zespołu. Dla mnie, słuchajcie, to by było ryzykowne, że ja jednak stracę ten dodatek dla żony żołnierza, jak ktoś wyczai i doniesie, że ja się spotykam z jakimś innym chłopem, no hello. Było tam parę takich wątków, które były trochę nieprzemyślane, ale ogólnie historia jest lekka, przyjemna. Nie była, słuchajcie, to książka, która wyciskała łzy, chociaż w pewnym jej momencie dzieją się tam tragiczne rzeczy. Film moim zdaniem był trochę gorszy od książki. Ostatnią książką, którą przeczytałam w lutym, była Nocna Droga, znowu Kristin Hannah, znowu autorka, którą lubię. Powieść, słuchajcie, znowu mną wstrząsnęła. Znowu ją przeżyłam i znowu nie wiedziałam, co zrobiłabym na miejscu głównej bohaterki, czyli Jude. Jude jest, słuchajcie, matką bliźniąt, Mii i Zaka i w pewnym momencie do ich życia, do życia jej dzieci wkracza Lexi, czyli dziewczyna, która przeprowadza się do ich miasteczka. Spotyka się w szkole z jej córką Mią i od razu zostają najlepszymi przyjaciółkami. Potem okazuje się, że podkochuje się w niej Zak, czyli syn Jude. Nie dość, że powstaje konflikt interesów, bo tutaj z jednej strony mamy Mię, czyli nastolatkę, która nie chce dzielić się swoją przyjaciółką ze swoim bratem, a z drugiej strony mamy właśnie Zaka, który przez parę lat powstrzymywał się, żeby nie czuć nic do Lexi, żeby właśnie nie zranić tej swojej siostry. I mogłoby się wydawać, że jest to taka płytka historia o nastolatkach i o ich rodzinie, ale słuchajcie, nie. Pewnego dnia zdarza się tragiczny wypadek. Jude, czyli matka bliźniąt, zostaje z takim żalem, z takim smutkiem, że nie potrafi wybaczyć, nie potrafi zrozumieć tej sytuacji. Totalnie zamyka się w sobie, totalnie pogrąża się w depresji. Dopóki ona nie znajdzie w sobie siły, żeby się przyznać do tego, że stało się coś tragicznego, żeby zaakceptować w ogóle to, co się stało, no to słuchajcie, ona jest cieniem człowieka. Czytałam tą książkę nawet w samochodzie, nie mogłam się od niej oderwać. No musiałam wiedzieć, jak to się skończy. Musiałam wiedzieć, czy skończy się dobrze, czy ona pogrąży się w tej rozpaczy totalnie i się rozpadnie, czy może właśnie, nie wiem, zdecyduje się na jakiś radykalny krok, bo takie myśli też miałam w głowie, czy znajdzie w sobie siłę do przebaczenia i ruszy dalej. No słuchajcie, bardzo mi wjechała ta książka na banie. Zastanawiałam się razem z główną bohaterką, czy ja byłabym w stanie wybaczyć coś, co sprawiło, że życie już nigdy nie będzie takie samo. Bardzo Was zachęcam do zapoznania się z tą pozycją. Przygotujcie sobie paczkę chusteczek. Kristin Hannah i w tym przypadku nie zawodzi. Jej romanse to nie są romanse puste, romanse lekkie, takie, w których będziecie się chichrać, chociaż nie powiem, jej styl pisania też nieraz spowodował, że się uśmiechnęłam czy zaśmiałam na głos. Do tej pory w tych książkach, które czytałam, są poruszane jakieś takie trudne tematy, te historie nie są cukierkowe, także myślę, że Warto się zapoznać. No i kochani, to już by było wszystko z książek, które przeczytałam. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co Wy teraz czytacie, ile książek już zdołaliście przeczytać w tym roku, czy zamierzacie przeczytać któreś z tych, które Wam pokazałam. Jeśli film Wam się podobał, zostawiajcie kciuki w górę. Jeśli chcecie też więcej filmów właśnie o tematyce książkowej. W tym roku postanowiłam rzeczywiście policzyć, ile tych książek jestem w stanie w ciągu roku przeczytać. Jeśli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić następnego filmu, wciskajcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Ja się już z Wami żegnam. Do następnego. Buziaczki, pa pa!